Ania, ja to słuchałem waszej rozmowy poprzedniej, rozmawiałyście o planach, ale zanim, o planach filmowych, ale zanim to się dojdzie do takich efektów, gdzieś tam się jest w zawodzie, no przecież są te studia. Ja się tak zastanawiam, jakie są teraz najpopularniejsze kierunki studiów, które się wybiera.
Ścieżka zawodowa, zgadza się.
I dlaczego na przykład tak ludzie garną się do tego zawodu aktorskiego? Przecież to już nie jest tak, jak było kiedyś, że ojczyzną aktora był teatr, tylko teraz ojczyzną aktora jest serial.
Seria.
Może właśnie ludziom się wydaje, że telewizja to takie wow, dlatego lgną tak na ten kierunek.
Serial.
Wszyscy chcą być aktorami, ale prawda jest taka, że nie każdy może.
To znaczy, kiedyś ja też studiowałem aktorstwo i kiedyś było tak, pojechałem do Berlina, jeszcze to <laughs> było dawno temu. <laughs> Pojechałem kiedyś do Berlina, wtedy jeszcze wschodniego, i tam była pod Berlinem szkoła w Babelsbergu teatralna. I okazało się, że już wtedy w szkole tej studiowali ludzie, ale byli przyjmowani co drugi rok, ponieważ oni zdawali sobie sprawę z tego, że no, co roku jak będą wychodzili z kilku szkół teatralnych, tak jak jest w Polsce, będą wychodzili ludzie, no to nie znajdą tej pracy.
Mhm.
Będzie produkcja aktorów, którzy będą bezproduktywni potem, bo nie będą mieli gdzie występować, tak?
A czy
I to było rewelacyjne.
rekrutacja do szkoły teatralnej różni się bardzo tym od tego, jak to było kiedyś? Na przestrzeni tych kilkunastu lat?
Nie, no zawsze były zawsze to był taki kolorowy obrazek dotyczący zdawania do szkoły, tak, co tam się działo na egzaminie, a jedna dziewczyna obcięła profesorowi krawat.
A musiałem udawać zjadłe mleko na przykład.
O, no
Tak.
<laughs>
to takie pogłoski, no nie ma aż tak, to się pewnie nie różni, ale nie wywiniesz mi się od odpowiedzi, <laughs> dlatego...
O nie, ja mówię szczerze, ja nie opowiadam o życiu prywatnym na
Ale
Nie,
antenie.
jakież to?
ale o studiach, no bo ty w jaki sposób wybierałaś studia?
Kierowałam się sercem.
No i bardzo dobrze, właśnie o to chodzi, uważam.
Sercem.
Właśnie o tym rozmawiałyśmy przed...
Ale miałaś jakieś rodzinne jakby przykłady tego?
Tak. O nie, ja całkowicie, szczerze mówiąc, się tutaj wyłamałam, bo większość u mnie osób w rodzinie to nauczyciele, szczerze mówiąc, i większość osób jest związanych ze sportem.
Mhm.
Ja znowu ze sportem nie mam kompletnie nic wspólnego. <laughs> Może jak byłam małą dziewczynką, to jeszcze jakoś, a teraz jest jak jest, jest mi z tym dobrze i niech tak pozostanie.
I pierwszy raz, od razu za pierwszym razem dostałaś się na dziennikarstwo, czy nie?
<laughs>
Czy to od razu?
Tak, od razu.
No to jesteś szczęściarą.
I to były najwspanialsze moje 3 lata, powiem szczerze mówiąc. Teraz jestem akurat na innym kierunku związanym z politologią, bardziej nowymi mediami. Też jest to kierunek, szczerze mówiąc, no, te nowe media, to o tym można by było mówić, szczerze mówiąc, godzinami.
Co to są te nowe media? Bo o co chodzi? Bo to wszyscy...
To jest najkrócej mówiąc wszystko to, co ma związek z internetem, ze zmianami i z tym, że teraz już nie jest tak, jak było kiedyś, że na przykład, no teraz jest coś takiego jak konwergencja mediów.
Mhm.
Widzicie na pewno, że już nie wystarczy mieć tylko telewizję, jest potrzebna telewizja, internet, jakieś portale społecznościowe i to wszystko ze sobą razem połączone daje takie właśnie efekty, które są konieczne do tego, żeby media w dzisiejszym świecie mogły jakoś funkcjonować.
Mhm.
To już nie wystarczy tak jak kiedyś posługiwać się jedynie, no nie wystarczy.
No tak.
Wiadomo, o co chodzi, prawda? Więc to są te nowe media, tak najprościej rzecz ujmując, a oczywiście od tego odchodzi wiele innych jakichś takich wątków pobocznych, ale to o tym można by było mówić godzinami.
Ale możemy mówić.
Ale powiem szczerze, że...
Mamy kilka godzin. <laughs>
<laughs> To wy mówcie! Ja powiem szczerze, że te 3 lata dziennikarstwa były najwspanialszymi latami w moim życiu, bo to jest to, co ja chcę robić, co mnie interesuje. Później wybrałam politologię. Politologia też interesuje się trochę polityką, ale powiem...
A to jakby była konsekwencja tego dziennikarstwa i dlatego wybrałeś.
Tak, zgadza się.
Mhm.
Chciałam to połączyć po prostu, ale powiem szczerze, że spodziewałam się, że na politologii będzie więcej o polityce, mimo iż specjalizacja nowe media, ale okazało się, że to bardziej jednak jest skupione na takiej stronie stricte internetowej, marketingowej, tego typu rzeczy, a to już nie do końca moja bajka.
Tak.
No ale ostatnie tygodnie szkoły zostały tak naprawdę, ostatnie tygodnie studiowania.
Mhm. Ale to tamto dziennikarstwo to był licencjat, zakończony licencjatem?
Licencjat, tak. I teraz magisterka z politologii.
No i proszę, i bardzo dobrze.
Będzie może Monika Olejnik za parę lat. <laughs>
Życzymy ci tego.
A jak było z tobą?
No ze mną było tak, że ja najpierw byłem w jakimś tam zespole takim tanecznym, który był wtedy znany. Jakoś Gawenda.
Jaki to był zespół? Gawenda, a.
Gawenda, no to był taki zespół, który chyba właściwie w tamtych ciemnych i brudnych i takich nijakich, byle jakich czasach dawał jakąś odrobinę trochę kolorytu i takiego jakiegoś przejścia w inny świat.
W tamtych czasach to było...
Nie dlatego, żeby wyjazdy zagraniczne, chociaż oczywiście było bardzo dużo wtedy takich rodziców, którzy usiłowali wepchnąć dziecko na siłę, bo najlepsze wakacje to za granicą, tak? <laughs> Szczególnie wtedy, kiedy nie ma się paszportu, a wtedy nie było czegoś takiego, że wszyscy mieli paszport i mogli wyjeżdżać za granicę. Notabene powiem coś, o czym chyba mało osób wie, że Gawenda śpiewała jedną z piosenek o Europie, w której nie ma granic. W której nie ma granic, gdzie można wszędzie wyjeżdżać i tak dalej. To był, jak ja byłem takim maluchem kompletnym. To 70, tam nie, 80, nie, 78, 7 rok, tak?
Sprawdziło się.
No to wtedy śpiewali o tym. No, zobaczcie, jak to wszystko gdzieś tam przez kogoś zostało fajnie wymyślone, tak? No nie pamiętam, kto był tekściarzem, chociaż wiem, że z tych gawendowych piosenek to był nawet jedną z piosenek pisał również Jacek Kuroń, tak?
Zgadza się.
Na przykład. No też, no, czyli potem bojownik o wolność i niepodległość. Mogę tak powiedzieć. A potem jakby konsekwentnie, jak byłem w Gawędzie, no to jakby wciągałem się w to, byłem na scenie. Tam bardzo ostro traktowano takie sytuacje jak wyjście na scenę. Na scenę nie wolno, na scenę, scena to jest świętość.
Ostro, czyli? Co masz na myśli?
To jest tak, jak idziesz do swojej świątyni, w zależności od wiary, jaką masz, tak? To tak samo jak wchodzisz na scenę, to tam nie wolno wejść w brudnych butach, tak? Bo to jest świątynia sztuki, tam nie wolno tak. I
Czy myślisz, że takie podejście się zmieniło w dzisiejszych czasach?
no nie, w szkole w Łodzi teatralnej, Państwowej Wytwórni Słodkich Fistaszków, tanich wafelków i tenisówek, jak mówili studenci i mówią do tej pory, takie traktowanie, takie podejście do sztuki jest nadal powszechne, przynajmniej na wydziale aktorskim.
Też tak szanujemy?
Tam w każdej sali pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego roku jest scena, tak? Ale tam nikt no, nie traktuje tej sceny jak takie tam jakieś podwyższenie i tak dalej. Jak się tam wchodzi, to człowiek się przeistacza, tak? Jakby przeobraża. Czasem w złego, czasem w dobrego, ale tam jest kimś innym, tak? I tam nie wolno wchodzić, tak samo w butach brudnych. Zresztą ja pierwszy raz jak wszedłem do szkoły teatralnej, to jak wszedłem na scenę, żeby powiedzieć jakiś wiersz i przedstawić się tej komisji, której nie widziałem, bo zdjąłem okulary, to więc mnie kompletnie nie interesowało, czy oni się skrzywią, czy oni się uśmiechną, miałem to w nosie, tak?
Luz to podstawa.
To najpierw wytarłem buty przed wejściem na scenę. I oni się zaczęli śmiać, ale nie brałem tego pod uwagę, no bo tak miałem we krwi. Tak to było.
Rozpoczęliśmy naszą rozmowę od pytania tak, jakie kierunki są teraz najpopularniejsze?
Od kierunków.
Ja się tak zastanawiam, socjologia właśnie, zastanawiam się dlaczego, przecież...
Matematyka. Każdy chce wiedzieć, jaki jest inny człowiek. Nie jaki on jest, tylko jaki jest inny.
Ale
Ale kogo się nie zapytam ostatnio, to naprawdę socjologia.
bo jest też coś takiego, że jeżeli ktoś, bo liceum kończy się, jak się ma, nie wiem ile, 18
19, 18,
18 chyba, no.
lat, no to jak wtedy można wiedzieć tak już na 100%, co chcesz robić w życiu?
9.
Ja wiedziałam.
Najpierw musisz się, no są wyjątki, najpierw musisz się przekonać po prostu, jakby nie ma też wcześniej czasu na to, żeby dojść do tego, co cię tak naprawdę interesuje.
<laughs> Zgadza się.
I są takie kierunki, uważam,
Naprowadzają cię na to.
które może nie tyle <laughs> naprowadzają,
No właśnie, widzowie dzwonią.
Ale są wybierane przez osoby, które nie są jeszcze pewne, co do końca chcą robić w życiu, tak?
co są taką, tak, są taką bezpieczną drogą i wydaje mi się, że to jest socjologia, jakieś tam, nie wiem,
Psychologia?
Zarządzanie na przykład, o.
zarządzanie, europeistyka, o, to są takie, powiedziałabym, czy kulturoznawstwo.
Ale
Pytanie tylko, czy te kierunki są przyszłościowe waszym zdaniem?
Ja już mówiłam,
nie, dla mnie przyszłościowy to jest kierunek na przykład związany z nauką języka chińskiego, czyli sinologia, tak? Dobrze mówię? Dobrze, to jest sinologia chyba.
Chyba tak.
możliwe.
Bo chiński, no to jest, kiedyś będzie number one.
Potęga.
Number one. Już teraz widać ogłoszenia w gazetach, poszukuję tłumacza języka chińskiego, tak?
Tak, ale z drugiej strony, czy potrzebne są...
I to są już olbrzymie pieniądze w tej chwili, no a o to też ludziom chodzi.
Ale z drugiej strony, czy potrzebne są studia, żeby się nauczyć języka? Można być
To też jest pytanie.
Nie.
taką osobą, która siedzi i po prostu jest samoukiem?
Ale czy potrzebne są studia, żeby być aktorem?
No to są
No też nie. I tak jest
Mamy wiele
pytanie.
ze wszystkim.
przykładów.
Tak, oczywiście.
Zgadza się.
Nie odbierając żadnych zasług braciom Mroczkom albo Cichopek, tak? No, można nie być ukierunkowanym w kierunku aktorstwa, a tę rolę robić i nic to...
Oczywiście, ale tak jest z innymi zawodami też tak jest, że
No jest.
A jaki ty byś wybrał dzisiaj kierunek studiów? Poszedłbyś tą samą drogą?
Wiesz co, poszedłbym tą samą drogą na pewno, na pewno. Może gdzieś tam po drodze jest taki klimat, o którym ty mówisz na swoim dziennikarstwie, tak? Że te 3 lata były najwspanialsze, tak? Dla mnie te 4 lata w szkole teatralnej były najwspanialsze, tak? No to był genialny, złoty okres, tak? Tylko że wiesz, no teraz jak ludzie wychodzą, mają troszkę utrudnioną sytuację, bo no ile jest seriali, do których się można dostać, tak?
No jakaś ograniczona ilość też.
Ograniczona ilość. Do teatru no, przyjmują raczej aktorów doświadczonych, chyba że już podczas...
No z teatrem to jest bardzo już ciężko.
No właśnie, a wtedy było wiadomo, że rok czwarty robi dyplomy i na te dyplomy zaprasza dyrektorów różnych teatrów. Jak jesteś z Legnicy, to zapraszasz z Legnicy, jak jesteś z Warszawy, to z Warszawy i tak dalej, i tak dalej. I zazwyczaj z takiego roku, bo rok ma 16 do 20 osób, no mniej więcej, bo chyba w Łodzi to tam było w zeszłym roku przyjęto chyba 3 osoby więcej.
około tak, które idą pierwsze do odstrzału.
3 osoby więcej. Tak, no tam wiadomo, że 4 lata są selekcyjne i nie ma tak, że ten rok się ostanie w całości.
Wspomniałeś też o matematyce. Jak wiadomo, wynika tak ze statystyk chociażby maturalnych, jeżeli chodzi o zdawalność, że nie jest najlepiej dzisiaj właśnie z tymi kierunkami ścisłymi.
Jest kiepsko.
Znaczy ja osobiście się nie dziwię, chociaż wiem, że matematyka jest królową nauk, ale ja się nie dziwię.
Jest, ale właśnie chciałam się też zapytać, jakie jest wasze zdanie na ten temat? Dlaczego tak jest i dlaczego jednak tak wiele osób wybiera ten kierunek?
<laughs> Może jest więcej humanistów, nie wiem.
Ale humanistą też jest ten, który uczy się matematyki, czy zajmuje się matematyką. Leonardo da Vinci był humanistą, tak? Zajmował się matmą, malował wspaniałe, wspaniałe obrazy, ale był też wynalazcą, tak?
Tak, tylko że nie zawsze się zdarza.
Czyli do tego wszystkiego potrzeba i matematyki, i nieprawdopodobnej wyobraźni, i chciałem powiedzieć języka polskiego.
<laughs>
Ale ja kiedyś w podstawówce na języku polskim <laughs> siedziałam i nie, przepraszam, to było właśnie...
I niczego nie rozumiałem.
Nie, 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 polski to jeszcze.
Ja znowu uwielbiałam język polski. Miałam taką panią, serdecznie ją pozdrawiam, do tej pory mamy ze sobą kontakt.
Ja kocham język polski.
Moja najlepsza przyjaciółka. I to też pokazuje właśnie, że ile zależy od podejścia nauczyciela.
Od nauczyciela.
Oczywiście, od nauczyciela zależy tak, ale jeszcze a propos tej matematyki, to siedziałam na matematyce i moja nauczycielka od matematyki mówi, że no przecież matematyka jest nam potrzebna na każdym kroku, to jest królowa nauk, to jest największa,
Też tak mówiła
Mhm.
po prostu największe wow, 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 bo zobaczcie, że matematyka jest potrzebna nam też w języku polskim, przecież jak napiszecie datę?
moja nauczycielka. <laughs>
<laughs> No więc
Ja się uprzedziłem do matematyki właśnie z powodu nauczyciela. Miałem nauczyciela, który miał długie włosy, taki rockman. Ja też miałem długie włosy.
Rock and roll.
Kiedyś mnie zaprosił do tablicy, to już była poprawka.
O!
Poprawka, bo byłem kompletnym <laughs> głąbem <laughs> z matmy.
Ja z matematyki też.
Ja też.
Zaprosił mnie do tablicy, zacząłem coś tam wypełniać i on powiedział w pewnym momencie, mówi tak do mnie: Asiński, długie włosy, krótki rozum. A ja do niego, pan profesor też ma długie włosy. On, won! I od tej pory przyjaźń między nim a mną, jeżeli w ogóle była jakaś wcześniej, to się zakończyła, ale przyjaźń z matematyką i w ogóle jakieś...
Zakończyła się już wcześniej.
Tak.
Ja też nie miałam raczej miłych doświadczeń z matematyką. Zawsze pamiętam, jak było wiadomo, że w kolejności ktoś już będzie szedł do tablicy, to jak tylko nauczycielka się odwracała, to ja się tak przysiadała <laughs> i tak krążyłam po sali, żeby tylko nie iść do tablicy. Raz nawet posunęłam się do tego, tutaj moja miłość właśnie do aktorstwa amatorskiego, można tak powiedzieć. Stoję przed tablicą, buch.
A?
Wszyscy się wystraszyli, ale się wywinęłam, poszłam do higienistki niby, wszyscy się nabrali, że zemdlałam, że coś jest nie tak, nauczycielka zaczęła się martwić, a ja jak wyszłam z sali, to zaczęłam się tak śmiać, że już po prostu nie mogłam wytrzymać. Ale udało się, nie... <laughs>
Kolejny kierunek, o którym myślę, który w tej chwili chyba jest taki bardzo popularny, to są wszystkie te kierunki na AWF-ie, tak?
Nie było.
Bo chyba zaczęła się taka, no, mówiliśmy o butach Trampit dzisiaj z Weroniką, o tym, że to jest jakby nowy taki sposób na zdobycie kondycji, na jakąś taką aktywność fizyczną.
Też. Sport. Propagowanie zdrowego stylu życia, Ewa Chodakowska, wszyscy teraz...
I to się stało, Ewa Chodakowska, tak?
Dokładnie.
Tak, tak.
I tak dalej. No oczywiście były też przed nią inne panie. Pamiętam, że aktorki też chyba brały w tym udział. No, Jane Fonda chyba robiła pierwszą kasetę, wyprodukowała taką o Cindy
Cindy Crawford na przykład.
Mhm.
Crawford, tak?
To jeszcze czasy mojego dzieciństwa.
Gdzie babki tam przed telewizorem <laughs> czarno-białym jeszcze wtedy, ale ćwiczyły i tak dalej.
Tak. Mhm.
No i to też się staje popularne, tylko ten rynek też zacznie za chwilę być no, jakby przesycony, tak?
Przesycony. I co dalej pytanie?
Ale to akurat w tym kręgu tego sportowego stylu życia i tak dalej, to dobrze, jak będzie przesycony.
Może, nie wiem.
No, to lepiej, przecież nikomu to nie szkodzi, że będzie.
Ja mam tylko jedną taką myśl.
Fizyczny.
Myślę, że tak, bo jakby jest tak, ja facet starszy, wy bardzo młode kobiety i ja myślę, że najfajniejsze jest to, jakby ludzie po prostu językowo się rozwijali, bo wy macie przed sobą nieprawdopodobną sytuację, że macie generalnie otwartą całą Europę, tak?
I myślę, że to będzie najlepsza puenta.
Kompletnie. I to będzie taki miszmasz.
Bardzo wam dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.